Dzień dobry, Agnieszka Chlewicka-Bac, witam i zapraszam na wiadomości Telewizji Imperium w poniedziałek 24 października. Dzisiaj w programie m.in. ostatnie pożegnanie policjanta, komunikacja miejska we Wszystkich Świętych i nieudana inauguracja w Sośnicy. Zaczynamy serwis. 19 października w drodze do pracy w wypadku samochodowym w Szałszy zginął Grzegorz Suchowolec. Policjanci z Tarnowskich Gór ustalają przyczyny i okoliczności tego zdarzenia. W sobotę odbyły się uroczystości pogrzebowe. Wzięli w nich udział pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Katowicach, inspektor Roman Rabsztyn, przedstawiciel Komendy Głównej Policji, komendanci miejscy i powiatowi, przełożeni aspiranta oraz jego koledzy, koleżanki i współpracownicy. Na przełomie października i listopada zostanie zmieniona organizacja ruchu drogowego w rejonie dwóch gliwickich nekropolii, przy ulicy Kozielskiej i Świętego Wojciecha. Aby ułatwić dotarcie w rejony nekropolii i zachęcić 1 listopada do skorzystania z komunikacji miejskiej, KZK GOP po raz kolejny wprowadza tego dnia darmowy przejazd wszystkimi liniami autobusowymi. Standardowo w tych dniach komunikacja miejska w Gliwicach będzie funkcjonowała według sobotnich rozkładów jazdy. Tradycyjnie 1 i 2 listopada zostaną uruchomione 4 dodatkowe bezpłatne linie autobusowe, którymi będzie można dotrzeć w rejony gliwickich nekropolii. Straż Miejska ogłosiła kolejny już w tym roku nabór w swoje szeregi. Do zadań strażników należy m.in. ochrona spokoju i porządku w miejscach publicznych, kontrola ruchu drogowego i publicznego transportu zbiorowego, ochrona obiektów komunalnych i urządzeń użyteczności publicznej czy konwojowanie dokumentów, przedmiotów wartościowych lub wartości pieniężnych dla potrzeb gminy. Wymagania niezbędne, które muszą spełniać kandydaci, to wiek minimum 21 lat, wykształcenie średnie oraz wysoka sprawność fizyczna i psychiczna oraz prawo jazdy. Aplikować można do 12 listopada. Więcej informacji na stronie internetowej Gliwickiej Straży Miejskiej. Piłkarki ręczne Sośnicy Gliwice, rozgrywające swój debiutancki sezon w pierwszej lidze, w sobotę zaprezentowały się gliwickiej publiczności. Sośniczanki w hali przy ulicy Sikorskiego podejmowały jednego z faworytów rozgrywek MTS Kwidzyn. Mimo klasy rywalek gospodynie długo dotrzymywały im tempa, a pod koniec pierwszej połowy wyszły nawet na dwubramkowe prowadzenie. W końcówce górę wzięło jednak lepsze przygotowanie motoryczne zawodniczek gości, które szybkimi kontrami zdobywały kolejne punkty. Sośnica na te ataki odpowiedzieć już nie umiała i po niezłym meczu uległa MTS-owi Kwidzyn 28-33.
Ola, łzy goryczy, łzy rozpaczy. Taki jest sport. Szkoda, szkoda, było blisko. Do 57 minuty miałyście szansę. Wynik nie odbiegał różnicą trzech bramek. Niestety taki jest sport.
No właśnie tak jak pan powiedział, taki jest sport i tym razem się nie udało. Wyciągniemy wnioski, poprawimy błędy i do przodu.
Na pewno nie spodziewał się pan łatwego meczu, bo dziewczyny z MTS-u przed spotkaniem, po tych trzech kolejkach, zajmowały drugie miejsce w tabeli, były wiceliderkami, więc na pewno się nie nastawialiście na łatwy mecz.
No na pewno nie, no nawet nie byliśmy w roli faworyta, ale jednak nasza hala, pierwszy mecz u nas, mimo kontuzji i niepełnego składu, jednak pokazały dziewczyny charakter i mogliśmy ten mecz po prostu wygrać. Także myślę, że z biegiem czasu nawiążemy walkę z każdą inną drużyną.
Czy to były te pozytywy, że nawiązaliście walkę z wiceliderem?
Tak, a wydaje mi się, że z bardzo dobrej strony pokazały się też bramkarki, pobroniły. A myślę, że powoli, powoli gdzieś te punkty w końcu przyjdą do nas i będziemy walczyć i bić się o tą górną półkę, a nie ciągle być tam czerwoną latarnią tabeli.
To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że można nas oglądać w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są również na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości jutro o stałej porze.